W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak Ospano porywa pewnego z policjantów. Oglądajcie.
A tam, tak na początku nie wiedziałem, że to policja, nie? Tak zamuliłem się strasznie.
Mhm. To patrz, w tym jest...
Ale po chwili patrzę i jest.
W tym stary nie wyglądasz jak ten.
Dobra.
Ani trochę jak rabuś, oni nie wpadną na to.
Wiesz co, to ja może nie będę jechał nigdzie daleko. Ja po prostu sprawdzę.
Może jedź autostradką górą. Jedzie, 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 uważaj.
Gonią mnie? Gonią mnie, znaczy chcę mnie zatrzymać.
Nie jedź, nie wiem. Jedziesz, no niestety.
Tutaj do dziupli?
Dawaj.
Stanął przy dziupli, to jest one.
No. No kurde.
Ale ja nie miałem nic, ja nie mogę nawet zjechać.
To nic, stary, oni i tak jakby sobie obejrzeli odcinek, wiedzieliby, gdzie jest dziupla.
No tak, ale ja chciałem poryzykować, czekaj, to ja mam pomysł, to ja się z nim pobawię chwilę.
Mimowolnie. No to dawaj. Co?
Tam się ten wjeżdża tu, ale to mnie nie może złapać. O nie, widzą nas. Ty stary. Ej, czekaj, możemy go porwać.
Dawaj. Czekaj, czekaj. Wysiadka, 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 wysiadka!
Wysiadaj, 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 wysiadaj.
Jazda, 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 wysiadka.
Wysiadaj. Do dziupli, tutaj. Samemu się jeździ na patrol? W takim razie będziemy mieć kartę przetargową na przyszłą akcję.
Do auta. Na pakę.
Dobra, weź go zamknij tutaj na pace, pomóż mi. No właśnie.
Stary, porwaliśmy policjanta!
Ej, związałem mu stary ręce. To i wiesz co, ja chyba skończę i mamy go na przyszły odcinek jako naszego karalucha, stary.
Ale ja... Co będziemy robić, chłop?
Weźmiemy go na akcję i będziemy nim negocjować, stary.
No moi drodzy, to jest przepiękne.
Trzeba coś dużego zrobić.
Jak to się potoczyło?
Nie wiem, ale wpadłem na ten pomysł, żeby go porwać, stary, że dzisiaj można to zrobić, nie?
Jesteśmy... Ja, przecież możemy to robić, moi drodzy. Możemy porywać. No i zobaczymy. Rozwiązanie.